Tu podpisuję się obydwiema rękami pod niego.
Co pani myśli o Januszu Korwin-Mikke?
Jest politykiem, a politycy mówią różne rzeczy, tak? Ja mogę się z czymś zgadzać lub nie, no to jest moje prywatne zdanie, tak?
No program ma fajny, tylko taki troszeczkę zwariowany <laughs> jest.
Co pani myśli o Januszu Korwin-Mikke?
Ja nie mam zdania na temat polityki, naprawdę.
Neutralny.
Trochę dziwak w moim pojęciu. Nie mam własnego, może mam, mam własne zdanie, tylko że ja go nie rozumiem. Yy, gdzieś on jest oderwany od rzeczywistości.
Nie wiem, nie ma zdania.
No akurat nie, nie z mojej partii.
A z czego pani zdaniem wynika ta niesłabnąca na przestrzeni lat popularność tego polityka?
E, właśnie z kontrowersyjnych poglądów, dlatego że zawsze znajdą się jacyś fundamentaliści, którzy będą takiego człowieka popierać, bo oni tak po cichu tak naprawdę też tak myślą, a głośno boją się tego powiedzieć, tak? A później na wyborach to wychodzi.
Z czego pani zdaniem wynika popularność tego polityka?
Z jego mocnej rozmowy z różnymi innymi osobami.
Z mowy, to, że jest taki, a nie inny, proszę pana.
Chyba troszeczkę z sytuacji politycznej, tak mi się wydaje.
Z jego poglądów dosyć takich osobliwych, takie jest moje zdanie.
Popularność. No jest inny, proszę pana. On jest, jakby brakuje mi słowa, może pan podpowie.
Kontrowersyjny.
Jest wyrazisty na swój sposób. O, w ten sposób, tak bym to określił.
Jest popularny, może kontrowersyjny, w ten sposób.
Te wypowiedzi Janusza Korwin-Mikkego są bardzo wyraziste, takie zdecydowane. No i czy pani zdaniem w polityce powinniśmy właśnie obserwować tego typu wypowiedzi, czy jest to być może jakaś wada?
Dla polityka, myślę, wadą byłoby, gdyby był nijaki. Jak jest albo w tą, albo w tamtą stronę, to po prostu myślę, że właśnie to kwestia jest tego, że ma więcej zwolenników, tak? Gdyby on był nijaki, to nie byłoby o czym mówić. A tak to mówią dobrze czy źle, ale nazwiska ludzie nie mylą.
Myślę, że konkretne takie poglądy, no, nieowijanie, no, nie zamiatanie wszystkiego pod dywan, tylko pokazywanie sprawy, no, ujawnianie wszystkiego. Uważam, że to chyba nam by się potrzebne było.
Potrzebne na pewno. Pod jakimś względem na pewno są potrzebne.
Nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo.
Czy pana zdaniem tego typu wyraziste wypowiedzi w polityce są potrzebne, pożądane?
Myślę, że, Pol- że Polacy, społeczeństwo, żeśmy nie dorośli do radykalnych postaw. Co innego mówimy, co innego czynimy i otwartość i bezpośredniość nie jest w cenie. W Polsce przynajmniej. Nie chcę tutaj być, wie pan, znowu zbyt wyrazisty i tak dalej. Pewny, czapa pewnej instytucji działa.
Myślę, że tak.
Czy pana zdaniem właśnie w polskiej polityce y, brakuje, no i potrzebne są takie barwne i wyraziste wypowiedzi?
Ja panu powiem tak, Mimo partyjnych tak gdzieś tam układów, oni też no, układają się między sobą, tak? Jeden mówi tak, no dasz mi takie stanowisko, to ja ci dam takie i to jest, to są, to, to są wszystko, no mówię, no ustawiane takie, yy, można powiedzieć, no polityka, tak? Coś za coś.
Czy popiera Pani te poglądy Janusza Korwin-Mikkego?
Zdecydowanie nie.
To znaczy, wie pan, no, no mam pewne takie zastrzeżenia, wiadomo, że, że no, każdy powinien wybrać to, co jest najistotniejsze i to, co jest najlepsze. Nie?
Czy popiera Pan te poglądy Janusza Korwin-Mikkego?
Nie wszystkie, bo ale nie powiem jakie w tej chwili, ponieważ yy, z tym, że on był przeciwny chyba ubezpieczeniom, jak pamiętam, i tu się z nim zgadzam, ponieważ na moim przypadku, gdzie byłem niedawno w szpitalu, gdybym miał te pieniądze do dyspozycji, mogę mówić, kończyć ten wątek? Gdybym miał do pieniądze te do dyspozycji, które przechodzą, byłyby na pokolenie, to mógłbym się leczyć w najdroższej klinice, a nie czekać łaskawie na werdykt szpitala i lub innych instytucji. Czyli z naszych pieniędzy buduje się pałace, proszę pana, N F Z-u, szkolą się na Karaibach bądź innych wyspach yy, tropikalnych, niedostępnych dla zwykłego śmiertelnika, a, my, a jakaś służba zdrowia to wykazał Koronus. I tu podpisuje się obydwiema rękami pod niego.
Czy popiera Pani poglądy Janusza Korwin-Mikkego?
Nie.
Nie, nie.
Nie znam się na tym, nie interesuję się tym, naprawdę.
Popiera Pan te poglądy Janusza Korwin-Mikkego?
Nie, właśnie nie. W tym sensie nie.
Nie zawsze, bo dosyć są odważne i takie nieraz są też niepopularne.
Tego pana Mikke, no, no nie znam, nie, nie śledzę, mówię, bo nie interesuję się polityką, tak? Ale tak patrząc na to, co się dzieje i takie zawody między sobą, no to no mówię, no PiS i P O przede wszystkim. Tutaj to jest no troszeczkę no masakrycznie. No.